Cześć wszystkim, środa, ale nie wiadomości dla kierowców, a bardzo fajna historia, którą chciałem wam opowiedzieć przed wylotem do Stanów w ubiegłym roku, która się wydarzyła. I taka chyba historia ku przestrodze i otwarciu dyskusji, na którą już chyba większość z nas jest uczulona, jak to internet i swoboda poruszania się w internecie daje możliwość wyrastania kretynów. A w kierunku motoryzacji, że się temat toczy, to też pokazuje właśnie to, co was uczę, że czasem kupno samochodu takiego jak chcemy, to nie jest średnia cena. Czasami chcemy dać więcej, jeżeli ktoś chce więcej za dany samochód, no bo tak. I takimi przykładami niechaj będzie słowem wstępu sytuacja, w której na przykład sprzedawałem ósemkę BMK, nie? Gdzie no 200 tysięcy, to ktoś mówił, że to jest chora cena, a ktoś, kto wiedział, co kupuje, taką cenę dał. Kupowałem szóstkę na przykład kiedyś, lata temu, 100 tysięcy, szaleństwo, prawda? Bo przecież były i po 60, i po 50. Tak, ale wiedziałem, co kupuję. I sprzedając po latach, sprzedałem też za cenę rozsądną. Ale to się mówi w tym momencie o samochodach jakichś tam już nietypowych. A co w sytuacji, kiedy chcemy kupić samochód konkretny, użytkowy, osobowy, no i szukamy sobie takiego egzemplarza, jakiego chcemy, no i widzimy, że ceny konkretnych takich modeli no, są dużo wyższe niż. No to albo się zgadzamy na taką cenę, albo się nie zgadzamy. Jeżeli ktoś wystawia auto do sprzedaży, no to chce takiej ceny, jakiej chce. Jeżeli jest za wysoka, no to po prostu nie jesteś zainteresowany, nie szukasz, prawda? No i słuchajcie, historia, która wypięła mnie z butów, bo historia toczyła się końcem zeszłego roku, ostatnim kwartałem. Nie opowiadałem jej, nie pisałem jej na prywatnym Facebooku, ja tylko dałem po prostu, no zresztą zaraz wam pokażę wszystko, tutaj Stasiu zrobi taki zrzut z mojego profilu i tak dalej, bo to już naprawdę będzie hit, nie? Sytuacja tu z ekipy, z bliskich osób. Ktoś szukał sobie konkretnego samochodu. Była to Octavia drugiej generacji. Nie chciał trzeciej, bo trzecia pierwsze bolączki, wolał drugą. I z konkretnym silnikiem, i z konkretną skrzynią biegów. Czyli miał być legendarny, znaczy nie legendarny w oznaczeniach, tylko po prostu już 1.9 jako 2.0 dzisiaj są. Po prostu miał być 1.9 na pompkach i miał być w DSG i z jak najczystszą historią, jak najbardziej klarowną, żeby była tutaj do sprawdzenia, czyli najlepiej Salon Polska i do tego jeszcze w bardzo jakimś dobrym, sensownym wyposażeniu. No i słuchajcie, ta osoba sobie szukała tego samochodu. Szukała sobie tego samochodu dla kogoś z rodziny, też my braliśmy w tym udział, przez jakiś miesiąc czasu. No jeździli, oglądali, jeździli, oglądali, sprawdzali u nas na warsztatach i tak dalej. W końcu ten samochód dla kogoś z rodziny nabyli za kwotę 23 tysięcy złotych. No to jakieś 5-6 tysięcy więcej niż średnia cena tego modelu, ale no mówię, można kupić za dychę taką Octavię, a można kupić i za 30, jak ktoś sobie doinwestował. No ale co tam było szukane? Tam było szukane auto, w którym nie będzie trzeba nic robić. Auto, w którym Nie tyle, że kupić za 15, jeszcze 5 na start musisz włożyć, tylko żeby już po prostu kupić i jeździć. Więc samochód został, słuchajcie, kupiony. Pojechał sobie do Warszawy, bo to było gdzieś pod Warszawą. Pojechał sobie do Warszawy. W Warszawie zostały zamówione opony zimowe, nowiutkie Nokiany. W Warszawie wymieniono w warsztacie olej w silniku, olej w skrzyni biegów, filtry i nic więcej tam nie trzeba było robić. I osoba z ekipy, która miała dać, znaczy nie dać, tylko osoba, która miała ten samochód mieć, straciła lejce. Źle zeskalowała alkomat, więc ten samochód nie stałby roku czasu. Więc co zrobiłem ja? Grzecznościowo, jak to po prostu najzwyczajniej w świecie, na swoim zupełnie prywatnym profilu facebookowym, takim jak każdy z was ma, wystawiłem ten samochód na sprzedaż. Dałem ogłoszenie, bardzo krótkie, już wam mówię. Oddam w dobre ręce za 25 tysięcy bez negocjacji, Skoda Octavia 2010. No bez ekologii to nie znaczy, że wycięta, tylko to chodziło o to, że to był jeszcze ostatni model, w którym nie występowała tam ta ekologia. No i klima, wszystkie szyby w prądzie, czujniki parkowania, dobre audio, klimatyzowany schowek nawet i dużo, dużo, dużo innych. Salon Polska, przebieg 245, bezwypadkowy. Bo właśnie sprawdzaliśmy, że on miał parę kolizji w swoim życiu, czyli jakiś stłuczek, obcierek, ale w żadnym razie wypadku. Auto po serwisie olejowym, silnika i skrzyni, założone nowe opony zimowe oraz dobre letnie do kompletu, absolutnie nic do zrobienia, stoi do obejrzenia w M4K Bemowo. No i dałem to, co jak chłopaki mi podesłali, zdjęcia, tak jak samochód wygląda, to ktoś by coś chciał, to by więcej. I wrzuciłem sobie to na Face'a. Chyba przespałem, będąc twórcą w internecie, jak mój jeden wpis może tak naprawdę rozbudzić obserwujących mnie 95 tysięcy internautów do tego stopnia, że no, dzisiaj zostało 270 komentarzy. Jak sobie je ułożycie, tak jak ja teraz wam będę układał i tak jak Stasiu wam będzie pokazywał, to po prostu to, co się tu wydarzyło, to jest jakby niesamowite, bo mnie zastanawiało po co. Ale dobra, no wrzuciłem. No i słuchajcie, lecieli po kolei. Tam chyba się przecinek zgubił, tak jak widzicie, między 2 a 5. Chyba po takich komentarzach zejdziesz na ziemię i wystawisz w normalnych pieniądzach. Dychę możesz dostać za takiego klamota. <laughs> Chłop jest w szoku, za starego parcha tyle kasy wyładować. Kosmiczna cena, same legendy, trudno znaleźć zwykłe auto. Ten silnik, A jak kompresja? Bo to powinieneś wiedzieć. Daję 35 i biorę, kiedy mam przyjechać. Za tą kasę to jeszcze długo będziesz ją oddawał. Nie oddasz, tylko sprzedasz. Naucz się znaczenia słów. <laughs> Oddaj ją do domu dziecka. Ciebie z ujem na rozum zamieniło. 25 za skodziaka w gnoju. I tak se przewijacie, słuchajcie, przewijacie, przewijacie, tak powoli wam tu Stasiu przewija. Jakby ja powiem szczerze, nie byłem w stanie zrozumieć, co tu się wydarzyło, o co wchodzi ludziom i w pewnym momencie, jak już zacząłem czytać, że ja zarabiam na swoim fejmie, bo ja to łysy i mogę sobie na widzach kantować, doszło do mnie, co się dzieje właśnie w świecie internetu. Zobaczcie, kogo z tych 270 idiotów, imbecylów i debili, <laughs> bo inaczej ich nie nazwę, interesowało, Czy ta Skoda kosztuje tyle, czy tyle? Kogo interesowała historia? Grzecznościowo wystawiłem auto. Grzecznościowo wystawiłem auto za tyle, ile zostało kupione i mniej nawet niż zostało w to auto włożone, bo tam chyba tylko za opony było doliczone i za coś tam jeszcze i ubezpieczenia. Już roboty nikt tam nie liczył, po prostu chcieli odzyskać pieniądze, żeby nie mrozić ich na rok czasu. I wyobraźcie sobie, jak 270, w sumie 300 iluś debili, znawców wjechało w komentarzach do ogłoszenia zwykłego człowieka, no bo zwykłe auto, wymądrzać się i wypacać w komentarzach. Zobaczcie, jak smutne dzisiaj życie w internecie jest i to właśnie widzę na grupach, na forach i tak dalej, żeby ludzie takie rzeczy w komentarzach, to zwykłe ogłoszenie sprzedaży samochodu. Zwykłe. I dochodzi do sytuacji, w której jak smutne trzeba mieć życie, żeby wchodzić, komentować, obrażać nawet, tylko i wyłącznie dlatego, że ma się taki kaprys. Przecież to jest zwykłe ogłoszenie. I tak sobie wyobrażam, czy ci ludzie na przykład, no bo mamy sytuację zgoła gastronomiczną, można by przywołać do tego, gdzie kupisz i zjesz w restauracji schabowego, no u mnie na wsio z kolą za 35 zł, w Gdańsku za 50-60, ale możesz i zjeść u Magdy Gessler za 200, prawda? No ale nawet jakby to była Skoda od Łysego, to czy tacy ludzie, którzy piszą te komentarze, wchodzą do restauracji, gdzie jest kotlet schabowy za 200, widzą cenę, zamawiają go, a potem piszą na Google opinię, że było drogo i dają jedynkę? Tak, to są właśnie tacy ludzie. Czyli dochodzi do sytuacji, w której możesz kupić sobie buty za 200 zł albo buty za 20 tysięcy złotych. Kupisz sobie te za 20 tysięcy złotych i zrobisz opinię na Google albo komuś, że było drogo. Jakby do czego dochodzi dzisiaj internet? Gdzie się to wszystko zaciera? Zobaczcie, jaki gnój i szambo się zrobiło i jakie szambo jest tak naprawdę wszędzie, gdzie tylko możemy się wypowiedzieć na jaki temat. Dzisiaj każdy się zna na każdy temat i okej, nie mam z tym żadnego problemu, tylko to buduje jakieś takie napięcie. Mamy sezonowość, kiedy wraca sezon i smażalnie nad Bałtykiem dają jakieś kosmiczne ceny i ktoś mówi, że za to to można 5 kilo w domu sobie kupić i tak dalej. Nie znając w ogóle żadnych zasad przedsiębiorczości, ile co dzisiaj kosztuje, jakie są koszty. Wypowiadamy się, spoko, ale krytykujemy, obrażamy przy okazji. Zobaczcie, jak ciężko dzisiaj w czasach internetu jest w ogóle funkcjonować nam na co dzień. Ja tak naprawdę mam się bać tego, że wystawiam ogłoszenie, bo zejdzie mi się iluś cymbałów i będzie mnie cisnąć w komentarzach tylko i wyłącznie dlatego, że wystawiłem auto komuś. Rozumiecie? Do takiej sytuacji dochodzi. I to nie jest moja historia, to jest historia, którą oglądacie codziennie w internecie. Codziennie na Facebooku, codziennie na TikToku. Gdzie nie wejdę w komentarze w różnych filmach. Na przykład ktoś tam wypowiada się, jakiś lekarz gdzieś na TikToku, na temat różnych właśnie ludzi, którzy pieprzą głupoty. Po prostu pieprzą głupoty o dietach, zasłyszane, nieudokumentowane i tak dalej. I tam w komentarzach się po prostu zbiegają ludzie na Tysiące. Patrzę sytuację z Polakiem w kosmosie i widzę, co się dzieje w sieci. I widzę, jak wszyscy mówią, że to nagrywane było w studiu w NASA i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem. Powiem wam, odwiedziłem w Stanach Zjednoczonych już dwa centra kosmiczne. Nie znalazłem. Szukałem bardzo mocno tam tych wszystkich ukrytych studiów do nagrywania. No i nie znalazłem. Po prostu dochodzi do takiego momentu, w którym społeczeństwo zdebilało. Jest coraz głupsze dzięki internetowi i wytłumaczcie mi, jak tak naprawdę dochodzi do takich sytuacji, bo ja nie wiem. Więc jak się skończyła ta historia? Historia się skończyła tak, że parę osób się zapytało, gdzieś tam mnie prywatnie na Messengerze, ja grzecznie odpisałem, że auto jest do obejrzenia w Warszawie. Teraz to auto chyba za tydzień, dwa od tego odcinka z Warszawy przyjedzie sobie tu na Kaszuby i będzie normalnie jeszcze raz wystawione, już teraz nie w internecie, na zasadzie Facebooków i tak dalej, tylko normalnie gdzieś tam na OLX-ie i będzie trzeba, to po prostu kiedyś ktoś przyjedzie i kupi, a jak nie, no to jak się komuś lejce w końcu zwolnią po roku czasu, no to pewnie z jakąś tam małą stratą, a nie lubimy, jak auta stoją, no bo to wtedy jak stoi, nie jeździ, to niszczeje, tym bardziej jak długo, zostanie sprzedane i tyle, najzwyczajniej w świecie, więc nie rozumiem. Jestem ciekaw właśnie waszej opinii, żeby tu dyskusja w komentarzach rozgorzała. Co sądzicie na temat takich akcji, gdzie wolność wypowiedzi doprowadza do tego, że stary, jak cię nie interesuje, to nie kupuj, ale zamknij mordę i nie obrażaj, bo ktoś wystawił coś, a twoje eksperckie oko, skoro weszło sobie na jakieś Otomoto czy OLX-a i zobaczyło takie auto za 10-15, to od razu scymbalało i pozwoliło jeszcze wejść i obrażać. No bo to już jest jakby hype. Usunąłem około 40 komentarzy, gdzie tam zostałem zwyzywany do podszewki. Nie chciało mi się tego gówna czytać. Z perspektywy czasu, że wiedziałem, że odcinek potem zrobię, żałuję, bo bym wam pokazał, do jakiego stopnia doszło. No ale tam już takie jazdy były, wiecie, bardzo mocno nawet ludzi, którzy mnie nie znają, nie wiedzą, co robię w internecie i tak dalej. Więc powiem wam, nie dziwię się i wcale nie uważam za fejkowe. Ostatnio coraz częściej gdzieś tam przeglądam screeny z OLX-a, gdzie ktoś coś wystawia, a ludzie piszą dosłownie na zasadzie, to ktoś wystawia coś za 5000, on mówi, daję 500 i tak dalej, albo daję 1000, jutro po to jestem. Wcale się nie dziwię, że tak jest, albo ludzie cisną nawet, że takie to widzieli za tyle i tyle, on może dać tyle. Stary, nie interesuje cię, nie stać cię na coś, to tego nie kupuj. Ktoś sprzedaje za taką cenę, jak nie sprzeda, to jego sprawa. I na tym to polega, nie? A nie na tym, żeby matkę mu zwyzywać, czy żeby mu ojca zwyzywać, że jest debilem i go nie wychowali. Do jakiego stopnia ten internet dochodzi? Do tego stopnia? Wiecie, ja po 11 latach pracy na YouTubie, 11 latach pracy Jeszcze poza YouTube'em tutaj, przez ostatnie 11 lat tego etapu mojej kariery, doprowadziłem do sytuacji, w której pracuję, bo chcę. I nie wiem, jak nisko musiałbym upaść, żeby nawet jeżeli chciałbym przytulić 2, 3, 4 tysiące, zrobić to w ten sposób. No raczej nie. Raczej chyba bardzo nie. Dlatego właśnie porzuciliśmy jako ekipa M4K Garage projekt Salon Samochodów Używanych by M4K. Kupiliśmy 3 samochody z zagranicy, z legitnymi papierami, przebiegami i tak dalej. Jedna Octavia, która była wystawiona, została potwornie styrana, przeleciała przez wykop, że ja nigdy nie byłem handlarzem, a jednak w którymś w swoim odcinku powiedziałem, że handlowałem, a powiedziałem tak naprawdę o epizodzie, w którym jako 23-latek wpadłem na pomysł, żeby kupować 190 Mercedesy i po prostu ładnie je wysprzątać, wymyć i spróbować narzucić 1000 zł za ładniejsze zdjęcia i tak dalej. I faktycznie mi się 3 razy udało i 3 razy taki manewr zrobiłem. No i od cała historia, gdzie cały internet próbował mnie zakopać, że ja sprzedaję auta za. A ja wtedy zrobiłem odcinek i pokazałem, taka Octavia w Niemczech z takim wyposażeniem, a to była jedynka, tyle i tyle nas kosztowała, bo tyle kosztują dobre auta z prywatnych rąk, a nie z tureckich placów. No jak ktoś chociaż raz był, to wie, o czym mówię. Zrobienie jej na cito, czyli wymieniliśmy wszystko, co w tym samochodzie można było wymienić po to, żeby sprzedać komuś auto z salonu samochodów używanych, żeby wsiadł i jechał. Dostało nowe opony, dostało nowe tarcze, dostało nowe klocki, dostało nowy rozrząd. Wszystko. A na koniec policzyłem cenę zakupu plus cenę kosztów zrobienia tego pojazdu i dołożyłem 1500 zł marży. Marży za to, że trzeba było jeszcze postawić stronę, że ktoś obsługuje ten telefon i tak dalej, żeby sprzedając może w przyszłości więcej samochodów, jeżeli taki biznes się uda, żeby sprzedawać samochody pewne, w które nie trzeba inwestować, żeby się to rozkręciło. No i pierwsza Octavia po tak trudnych perturbacjach i bojach została sprzedana, nigdy więcej nie słyszałem o niej nic. Punto na moje ryzyko, które przyjechało. Przestrzeliliśmy niesamowicie kasę, bo mimo szczerych chęci okazało się, że jak przyjechało, to tam właśnie zwariowała elektronika i dość dużo nas kosztowała wymiana tego wspomagania, bo się rozsypało elektrycznego i tak dalej, więc sporo, sporo, sporo kasy tam żeśmy wrąbali i sprzedaliśmy tak naprawdę dokładając do niego, a BMW kupił ode mnie operator, któremu służyło 5 lat prawie. No i tak naprawdę poza walką, którą rozpoczął z korozją, w tym samochodzie nie działo się, z tego co kojarzę, nic, a dzisiaj ten samochód nadal jeździ i to było E39 BMW i jest jakimś, z tego co mi Stanisław opowiada, bardzo dobrze rozwijanym projektem tuningowym. Więc No na tym się poddałem, bo miałem dość po prostu patrzenia na to, jakie gówno tam wypływa, do jakich sytuacji dochodzi, żeby nawet strony gdzieś poboczne próbowały rozpocząć wojnę, że próbuję zarabiać na widzach, to ja musiałem być doprowadzony do tego stopnia, że musiałem wylegitymować się z tego, że chcieliśmy zarobić 1,5 tysiąca na aucie, zakładając, że będziemy tych samochodów sprzedawali kilka w miesiącu, no może fajny biznes, kiedy będziemy sprzedawać kilkanaście albo kilkadziesiąt. No super sprawa, nie? Ale złożyłem rękawice i absolutnie dlatego też nie powstał salon samochodów używanych. Znaczy powstał, ale dlatego on już tak naprawdę nie istnieje, bo nie mam absolutnie ochoty się z nikim ani z niczym użerać. Kiedyś może opowiem wam też historię, jak sprzedawałem Ferrari, do czego to dochodziło po prostu w świecie, gdzie wydawało mi się, że świat ludzi, których stać na 1,5 miliona wydania na samochód, jest światem ciekawym, to jednak w przeciągu 3 miesięcy dostać kilkanaście propozycji płatności pod stołem w celu uniknięcia opodatkowania, gdzie jest to ryzyko karno-skarbowe, zacząłem wątpić w ten świat, nie? Zacząłem wątpić w ten świat, więc jest grubo. Dobrze, ot cała to historia, więc sprzedam Oktawię, na której nie przybijam ani złotówki. Kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że ta historia będzie dla was ciekawą, bo tak naprawdę nieważne, ile ktoś za coś chce. Ważne jest, czy ktoś jest w stanie za to zapłacić i chce za to zapłacić. To jest ta sama historia, co z moimi walizkami narzędzi, które teraz wypuszczamy w cenach już naprawdę bardzo małych, dlatego że już mamy wytłoczki, mamy wszystko. To nie jest pierwsza walizka, która wchodziła. Pierwsza pozwoliła zrobić formy, pozwoliła zrobić wszystko i dzisiaj dzięki temu pozwoliło nam to robić różne sety, kombinacje i tak dalej. Tak jak jeszcze do kupienia są chyba 2 sety, już końcóweczki zostały tych walizek, które były limitowane w zeszłym roku. Link dam w opisie. Więc tak to wygląda. No po prostu w takich sytuacjach masz ochotę wyłączyć internet i wyjechać te swoje Bieszczady i skończyć, ale nie. Ja z wami sobie będę siedział jeszcze ładnych, ładnych parę lat. No i tyle. Widzimy się w piątek, widzimy się w niedzielę. Trzymajcie się tam cieplutko, bo strasznie zima w tym roku. No ostro walczy, bym powiedział. Ostro. Kciuk w górę, subskrybuj. Cześć!